Często Polacy niepoprawnie wymawiają słowo statek po angielsku i mówią sheep, tak jak owca. I różnica jest taka, że ship to jest takie krótkie i, ship to jest statek, a sheep to jest takie długie i, sheep. Sheep to jest owca, a ship to jest statek. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszą szybką lekcję z angielskiego. Jak wam się podobało, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie. I oczywiście chciałem wam przypomnieć, że teraz mam lekcję z angielskiego przez Skype. Możecie do mnie napisać przez Facebook, Instagram, albo nawet maila możecie mi wysłać i możemy porozmawiać o godzinach i o koszt tych lekcji. Też mam ćwiczenie wymowy. Oczywiście jak chcecie, to zobaczycie na dole. Tam napisałem, jak możecie to ćwiczenie dostać ode mnie. To dzięki jeszcze raz, że oglądacie. Mam nadzieję, że te filmiki są fajne i interesujące dla Was. I do następnego razu. Cześć!